Dobra. Posłuchaliśmy Moniki, to teraz prosimy właściciela samochodu o rejestracji KNS 77952 o przeparkowanie samochodu. Polecam serdecznie. Usłyszymy teraz utwór Thank You Very Much w wykonaniu Oli Gajdorska z kasy 2A. You, it's down, you suck like a ratitude I won't right. Around my friends, bites you right at the end. Oh, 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 oh. and I